Witam na tradycyjnej pomeczowej konferencji prasowej. Jak zwykle rozpoczynamy od wypowiedzi trenera gości. Bardzo proszę, panie trenerze.
No cóż, zapowiadał się mecz walki i taki był. Obie drużyny dążyły do zdobycia zwycięskiej bramki, wygrania meczu. Nie udało się, no ale myślę, że emocji sporo, walki. No i takiego meczu oczekiwałem, taki był. Można się w kontekście tego meczu cieszyć z tego remisu, bo punkt jest punkt i trzeba go szanować. Natomiast zdecydowanie ciężko przyszedł i rzeczywiście zawodnicy bardzo ciężko na niego zapracowali. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, panie trenerze.
My po dwóch porażkach wyjazdowych i z Radomiakiem, i z Rowem przede wszystkim chcieliśmy zagrać dobry mecz. Zresztą nie ukrywam, że w tych meczach przegranych też nie była to zła gra, z tym, że za dużo bramek traciliśmy. Dzisiaj chcieliśmy uniknąć tego i przede wszystkim chcieliśmy zabezpieczyć własną bramkę. Liczyłem na to, że ten mecz rzeczywiście będzie emocjonalny. I z jednej, i z drugiej strony było dużo zaangażowania, jak to w derbowych pojedynkach. Z tym, że nie ukrywam, że mam taki niedosyt po tym meczu, bo biorąc pod uwagę i umiejętności piłkarskie, jeśli chodzi o prowadzenie gry i jeśli chodzi o zaangażowanie, bo drużyna włożyła dużo wysiłku, bo chciała się też w jakiś sposób zrehabilitować za te dwie porażki. No, tracimy bramkę w najmniej spodziewanym momencie, bo po stałym fragmencie gry Bartek Walencik uderza bodajże w słupek. Później mamy rzut wolny, gdzie miał to wykonywać Marcin Stromecki. Maciek Domański chciał chyba za wszelką cenę strzelić tą bramkę i mu zabrał, bo nigdy nie wykonuje stałych fragmentów gry rzutu wolnych. I tracimy później bramkę za chwilę ze stałego fragmentu gry. Gettinger Christian ma chyba patent na siarkę, bo często strzela te bramki z lewej nogi. No i trzeba było gonić. Udało się doprowadzić do remisu, no i dalej mam ten niedosyt, ponieważ Dorian w ostatniej akcji meczu właściwie ze stałego fragmentu gry też właściwie miał piłkę na głowie, mógł strzelić. No ale należy się cieszyć z tego przede wszystkim z postawy drużyny i tego, że potrafiliśmy liderowi się przeciwstawić wartościami piłkarskimi i gratuluję drużynie za to, co prezentowała, szczególnie w tej sytuacji, jakiej znajdujemy się od kilku miesięcy. Dziękuję.
Dziękuję. Czy jakieś pytania do trenerów?
Panie trenerze, występ Walencika za Tomka Przewodnika to była konieczność, czy taki był pomysł na dzisiejszy mecz?
Jeśli chodzi o Walencika, Cały czas, cały tydzień pracowaliśmy nad tym, że Walencik wyjdzie, ponieważ no nie ukrywam, że dwóch stoperów mieleckich jest wysokich i przy stałych fragmentach gry są dużym zagrożeniem i Walencik to jest jakby podwyższenie. Zresztą uważam, że po tak długiej przerwie, bo ostatni mecz bodajże zagrał jak w podstawowym składzie w Błękitnych Stargard. Zagrał dobry mecz, poprawnie. Tutaj mieliśmy dylemat, jeśli chodzi o bok obrony, z tego względu, że miał wyjść Przewoźnik. Przewoźnik w czwartek zgłosił nam uraz łydki i stąd była konieczność wprowadzenia Sucheckiego, który miał nie grać. Też mieliśmy dylemat, jeśli chodzi o boki pomocy, ale okazuje się, że ten skład sprawdził się i grał poprawnie. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o te formacje obronne, jak również gra defensywnie, nie wyglądało to źle. Zdecydowanie lepiej jak w poprzednich meczach.
Czy jeszcze jakieś pytania? Jak nie ma, to dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Trzymajcie się. Dzięki.